Za kilka miesięcy Liceum Ogólnokształcące imienia Marii Skłodowskiej-Curie w Strzelinie będzie obchodziło wielki jubileusz, jubileusz 80-lecia. W związku z tym postanowiliśmy przeprowadzić wywiady z absolwentami tejże placówki. Moim i Państwa gościem jest dzisiaj pani Ewelina Andrzejewska-Bochnak, wicestarosta Powiatu Strzelińskiego. Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
No to powspominamy troszeczkę. Na dobry początek, czy będąc licealistką wolała Pani przedmioty humanistyczne czy też ścisłe?
Zdecydowanie humanistyczne. Generalnie jestem humanistką i te przedmioty ścisłe nigdy nie były moją mocną stroną niestety, nad czym ubolewam do dzisiaj. Natomiast faktycznie przedmioty humanistyczne, głównie historia i do tej pory interesuję się historią, czytam dużo książek historycznych i to gdzieś jest w zakresie moich zainteresowań do tej pory.
Czyli rozumiem, że ulubionym przedmiotem była historia.
Tak, tak.
Czy coś jeszcze?
Historia i WOS. Tak. No, cały czas myślę, że droga, którą wybrałam, droga zawodowa też jest z tym związana. To jest pewnego rodzaju rozwijanie zainteresowań i jak najbardziej historia. Wspominam często pana Czachorowskiego, pana Rozenka, moich nauczycieli, pani Kramarz uczyła mnie też historii, także wspominam to bardzo, bardzo miło.
A ten WOS, zdaje się, na tym stanowisku trochę się przydaje.
Mhm. No na pewno, na pewno. Ta wiedza teoretyczna jak najbardziej się przydaje. Później ją też rozwijałam, studiując i politologię, i prawo, także ten kierunek zawsze był mi bliski.
Szkoła to nie tylko lekcje, to też relacje w klasie, to też fajne wydarzenia, śmieszne.
Mhm.
O smutne nie będę pytał, a o śmieszne tak.
Mhm.
Czy przypomina sobie Pani jakieś takie wydarzenie z życia klasy, które było bardzo wesołe?
Mhm. No myślę, że było mnóstwo takich wydarzeń. Wydaje mi się, że czas liceum to jest, tak z perspektywy czasu teraz patrząc wstecz, myślę, że to był taki najbardziej atrakcyjny okres w moim życiu, bo jednak ten czas dojrzewania dla młodej osoby, poznawania, w momencie, kiedy kończymy 18 lat, no wiadomo, to jest też okres taki wielu imprez, tych osiemnastek w gronie kolegów z klasy. Myślę, że to jest taki czas ważny dla młodych ludzi, to jest taki moment, kiedy już praktycznie wszystko możemy, a jeszcze niewiele musimy. W związku z tym bardzo miło wspominam to, bardzo miło wspominam swoją klasę. Do tej pory z wieloma, można powiedzieć, że nawet ze wszystkimi utrzymujemy kontakt, także myślę, że to Był świetny czas w moim życiu i bardzo miło zawsze to wspominam.
To pięknie. A jakieś wspomnienia studniówkowe?
Wspomnienia studniówkowe. No ja byłam jeszcze tym rocznikiem, który miał studniówkę w liceum. W auli mieliśmy tą część zabawową, natomiast w klasach tą część spożywania posiłków, powiedzmy. Natomiast myślę, że to chyba już byliśmy jednym z ostatnich roczników, które w ten sposób spędzały swoją studniówkę. Piękne to było wydarzenie. Piękne wydarzenie.
Ale to było zupełnie inaczej, prawda? Bo na przykład salę, gdzie spożywaliście posiłki, stroiliście sobie sami.
Mhm. Tak. Nasza klasa była ubrana jak zamek średniowieczny, także w ten sposób gdzieś tam dekorowaliśmy te klasy. Sala, aula też była dekorowana. Pamiętam, że to już chyba było tak, że kupowaliśmy te dekoracje, składaliśmy się i kupowaliśmy te dekoracje.
Mhm.
Natomiast faktycznie wszystkie czwarte klasy, wszyscy uczniowie byli bardzo zaangażowani w to, żeby przygotować całą szkołę na to wydarzenie.
Mhm. No a później egzamin maturalny. Był stres?
Mhm. Był, oczywiście był. Cieszę się, że mam to już za sobą.
<laughs> To...
<laughs> Wolałabym jakby... Myślę, że też to był szczęśliwie dla mnie. Byliśmy ostatnim rocznikiem, który zdawał starą maturę. Nie zdawaliśmy obowiązkowej matematyki.
Mhm.
Dla mnie z korzyścią. I ja zdawałam maturę z historii jako przedmiot dodatkowy. Był stres, ale wszystko dobrze się skończyło.
Czyli dało się radę opanować ten stres, bo...
Tak, chociaż wydaje mi się, że stres też nie trzeba go demonizować, w pewnych sytuacjach jest też mobilizujący, także gdybyśmy się nie stresowali, pewnie wielu rzeczy byśmy w swoim życiu też nie wykonali, bo ten stres nie zawsze jest demotywujący.
No właśnie.
Czasami on nas popycha też do działania i do podejmowania odważnych decyzji.
No właśnie, warto sobie to zapamiętać. Mam nadzieję, że nasi tegoroczni maturzyści będą to oglądać, więc jest jakaś rada, rzeczywiście.
Mhm.
No dobrze, a później świadectwo maturalne.
Mhm.
No właśnie, pamięta Pani, co Pani sobie myślała, mając już świadectwo maturalne w dłoni i mając świadomość, że Pani tak naprawdę już wychodzi z tej szkoły, na serio już.
Mhm.
No bo świadectwo jest, matura zdana, czyli zamykam drzwi i no właśnie.
Mhm.
I co wtedy się człowiek myśli?
Mhm. No to są takie, z jednej strony jest satysfakcja. Myślę, że dla uczniów, którzy zdają maturę, dostają to świadectwo dojrzałości, jest pewnego rodzaju satysfakcja, jest to też pewnego rodzaju zamknięcie pewnego etapu w swoim życiu, bo wchodzimy w tą dorosłość, gdzie idziemy na studia i już musimy sami o sobie decydować.
Mhm.
Natomiast ja ze względu na to, że jestem też dosyć sentymentalną osobą, miałam pewnego rodzaju żal, że już wychodzę z tych murów.
Mhm. Mhm. A wtedy jakieś marzenia Pani miała co do studiów?
Od początku wiedziałam, że na pewno to będzie kierunek humanistyczny. Ze względu na moje zainteresowania polityką zdecydowałam się, że to była politologia.
Mhm.
I myślę, że już w tamtym momencie wiedziałam, że to będzie albo administracja, albo politologia. I w ten sposób kierowałam gdzieś swoje zainteresowania i w ten sposób kierowałam swoje plany.
Mhm.
No później wiadomo, że z biegiem czasu, podejmując pracę, podjęłam także decyzję o kolejnym kierunku studiów i wtedy skończyłam prawo i podyplomowo jeszcze administrację publiczną.
Mhm. Mhm. Mhm.
Także no, ale już myślę, że w tamtym momencie miałam to ukształtowane, że to faktycznie będzie ten kierunek.
Mhm. No i cóż, w tej polityce pani została. To nie jest chyba łatwy kawałek chleba, jak to się mówi. Trzeba, no właśnie, trzeba być mocnego charakteru, no bo przecież na co dzień tutaj się pani spotyka z różnymi i wcześniej w swojej karierze zawodowej, no nie ukrywajmy, że to nie jest łatwa funkcja.
Mhm. To prawda, no trzeba mieć pewnego rodzaju odporność. Natomiast też bym nie chciała mówić, że ja jakby zajmuję się polityką, bo gdzieś to zawsze staram się rozgraniczać jednak samorząd od polityki.
Mhm. Mhm.
Myślę, że samorząd jest tak blisko mieszkańca, że kwestie polityczne nie mogą tutaj być decydujące.
Czyli jest pani blisko, ale nie może w samym centrum tej polityki, tak?
Tak, tak.
Mhm.
Wydaje mi się, że pewnego rodzaju polityka, oczywiście no, są listy partyjne i tak dalej, więc pewnego rodzaju można powiedzieć, że to jest praca w polityce.
Mhm. No tak.
Natomiast uważam, że jednak musimy być tutaj, jeżeli chodzi o czy gminę, czy powiat, musimy być bardziej zorientowani jednak na mieszkańca i musimy brać to pod uwagę, że to jest tak naprawdę praca w samorządzie, to jest praca dla ludzi, a nie takie...
Mhm. Mhm.
Nie powinniśmy tego kształtować w oparciu tylko o jakieś nasze sympatie polityczne lub idee.
Mhm. I krótka lekcja wiedzy o społeczeństwie.
Mhm.
Jakie są obowiązki wicestarosty?
Generalnie wicestarosta jest jednym z członków zarządu. Zarząd powiatu składa się z 5 osób i to jest organ wykonawczy. W powiecie organem uchwałodawczym, czyli tym organem stanowiącym jest Rada Powiatu, organem wykonawczym jest Zarząd Powiatu. I Zarząd Powiatu w naszym przypadku składa się z 5 osób, z czego 2 osoby są etatowymi członkami zarządu i to jest starosta i wicestarosta. I mamy 3 nieetatowych członków zarządu. I wszystkie kluczowe decyzje, jeżeli chodzi o powiat, podejmowane są uchwałą zarządu. Czyli tych 5 członków musi wypracować takie stanowisko, które będzie akceptowalne. W związku z tym głos podczas posiedzeń zarządu jest taki sam etatowego czy nieetatowego członka zarządu i można powiedzieć, że to jest po prostu starosta jest pierwszym pośród równych. Natomiast jeżeli chodzi o wicestarostę, Jest on po pierwsze, zastępuje starostę w każdym przypadku nieobecności.
Mhm.
Poza tym zgodnie z prawem i zgodnie z naszym regulaminem organizacyjnym mamy podział kompetencji. Pewne kompetencje są przypisane do starosty, czyli takie bezpośrednie nadzorowanie pewnych działań, a pewne są do wicestarosty. No i to nie można tego generalizować, bo to jest różnie w różnych powiatach i akurat w naszym przypadku, jeżeli chodzi o wicestarostę, mam pod sobą pewnego rodzaju pewne wydziały wydzielone, czyli to jest między innymi oświata, inwestycje, promocja, Wydział Budownictwa i to są te zakresy, w których ja się poruszam.
Mhm. Mhm. Tak.
Pozostałe zakresy są przypisane do starosty. Natomiast my podejmujemy decyzje zazwyczaj wspólnie, także czy podejmie decyzję pani starosta, czy ja, to one są jednak, potrafimy się tutaj w tym zakresie dogadać.
Powiedziała Pani, że zajmuje się Pani również oświatą. To miło, bo z sentymentem Pani wraca do liceum, choćby na uroczystości.
Tak, tak. To prawda, chociaż powiem szczerze, że jakby w momencie, kiedy przychodzę akurat do liceum, pewnego rodzaju takie napięcie jest.
O!
Tak, tak, tak.
<laughs>
Jednak to przenikliwe spojrzenie niektórych pań nauczycielek, które jeszcze mnie uczyły, tak, chociażby pani Kramarz, także tak, wywołuje pewnego rodzaju takie napięcie.
Ale to są dobre wspomnienia.
Tak, oczywiście, oczywiście, że tak.
<laughs> Rozmawiamy w czasie zbliżających się świąt Bożego Narodzenia. Mam takie pytanie osobiste. Ma Pani jakąś ulubioną potrawę świąteczną?
Uszka, uszka i w ogóle wszystkie potrawy z grzybami to u mnie top.
O, już. A w tym roku marzenie co do prezentu, który święty Mikołaj podłoży pod choinkę?
Powiem szczerze, że nie skupiam się na takich materialnych kwestiach.
Mhm.
Uważam, że zdrowie to jest ta największa wartość, której nie możemy kupić, ale która decyduje tak naprawdę o całym naszym życiu.
O tak.
W związku z tym i sobie, i panom, i państwu życzę przede wszystkim zdrowia, bo myślę, że w tym momencie, kiedy jesteśmy zdrowi, potrafimy pokonać wszystkie przeciwności.
Dziękujemy pięknie. Moim i Państwa gościem była pani Ewelina Andrzejewska-Bochnak, wicestarosta powiatu strzelińskiego.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.